Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i naszym gościem jest y, lider Dąbrowszczyzny, regionu tarnowskiego, jeżeli chodzi o posłów naszego okręgu, pan poseł Wiesław Krajewski z Prawa i Sprawiedliwości. Witamy bardzo serdecznie.
Witam serdecznie panów, witam państwa.
Rozmowę tradycyjnie z pięknych, przestronnych, no i na szczęście słonecznych murów pubu w Śródmieście przeprowadzą Seweryn Partyński Panie pośle, jesteśmy może nie aż tak świeżo, ale kilkanaście dni po konwencji w Tarnowie Prawa i Sprawiedliwości, w której wziął udział przede wszystkim prezes partii Jarosław Kaczyński.
Oraz Michał Gniadek.
Wszedł na pierwszy plan z tej konwencji wybiło się przede wszystkim to, czy słowa o budowie państwa dobrobytu. Pan jak interpretuje te słowa? Czym według pana jest to państwo dobrobytu?
E, wrócę do konwencji. Wyśmienita konwencja. Bardzo dziękuję i generalnie wszyscy dziękujemy uczestnicy, że pan prezes Jarosław Kaczyński znalazł się na tej konwencji, podbudował po raz kolejny, zmotywował, naładował jeszcze akumulatory na ostatnie dni kampanii wyborczej. Natomiast jeśli chodzi o pytanie, które mówimy o dobrobycie, to przede wszystkim chcemy być państwem dobrobytu, ludzie, żeby Polakom, żeby się w Polsce żyło jak najlepiej, żeby ta stopa życiowa podnosiła się i zbliżyła się w bardzo krótkim tempie do właśnie tej stopy europejskiej. Ale przede wszystkim również pan prezes zaznaczył, że chcemy być wolnym państwem, żeby wolność była u nas mocno akcentowana, ale przede wszystkim również i krajem, w którym się żyje bezpiecznie. I to są, to, to są takie przesłanki, które pan prezes skierował do nas, uczestników bezpośrednio, ale również za pośrednictwem mediów do mieszkańców regionu tarnowskiego.
Tam pojawiły się słowa o obronie naszych wartości, które dla większości są ważne.
Tak, to jest najważniejsze.
Nie ma pan trochę wrażenia, że <laughs> mamy swoisty taki pewien maraton, bo i Prawo i Sprawiedliwość niemalże co weekend, co trzeci dzień organizuje konwencje wyborcze w różnych miastach w Polsce i równolegle w różnych miastach w Polsce odbywają się marsze równości i patrząc na te marsze równości trudno mówić o jakiejkolwiek równości, gdyż, gdyż raczej to jest próba narzucania y, odmiennych wartości niż, że powiem, większość społeczeństwa y, preferuje, czy jest się z nimi utożsamia. Jak pan właśnie ocenia te marsze równości? One są właśnie równości, czy, tą, czy one są jednak z tą równością nie mają do końca zbyt wiele wspólnego?
Okres kampanii wyborczej to jest właśnie ten moment, Jak to można powiedzieć kolokwialnie, święto demokracji i politycy, ci wszyscy, którzy startują w wyborach, przedstawiają swoje programy wyborcze, swoje stanowiska do różnego rodzaju światopoglądów i innych rzeczy, które mają służyć przede wszystkim rozwojowi naszego państwa, naszych Polaków, obywateli. I Prawo i Sprawiedliwość od zawsze, od zawsze broni tej tożsamości, broni naszego dziedzictwa, broni naszej wiary, broni naszych wartości i to demonstrujemy. Natomiast mamy świadomość, że można powiedzieć od początku tego roku, ponieważ jak wiemy w maju odbyły się wybory do Europarlamentu, pojawiły się takie dosyć um, agresywne wystąpienia, agresywne ruchy związane z innym światopoglądem, z inną, nieznaną nam do końca do tej pory tak mocno inną ideologią i mam nadzieję, że Polacy, poznając te dwa nurty polityczne, czyli Prawo i Sprawiedliwość po jednej stronie, czyli prawica i ta liberalno-lewicowa struktura, środowisko, które demonstruje właśnie tego typu szaleńcze, można powiedzieć szaleńcze ideologie, demonstrując to, że już jest to poważne zagrożenie dla Polaków, dla Polski. I mam nadzieję, że trzynastego października Polacy jednak zdecydują i zaufają Prawu i Sprawiedliwości, a przede wszystkim wspólnymi siłami, jak i Prawo i Sprawiedliwość, jak i większość, zdecydowana większość Polaków będzie broniła tej naszej tożsamości, tej naszej wiary, tej naszej kultury, naszej tradycji.
Panie pośle, w zasadzie po osiemdziesiątym dziewiątym roku nigdy partia obecnie rządząca nie była w tak komfortowej sytuacji w trakcie wyborów i starania się o kolejną reelekcję. W zasadzie wszystkie prognozy wyborcze, sondaże sprzyjają Prawu i Sprawiedliwości. Nawet ta mapa Polski, która zawsze była podzielona na pół, gdzie była Platforma i Prawo i Sprawiedliwość, teraz wydaje się, że właśnie została zdominowana przez Prawo i Sprawiedliwość. Z drugiej strony prezes mówi, żeby nie popadać w taki marazm, bo wybory wygrywa się przy urnach. Jaki pan ma do tego stosunek? Czy stresuje się pan tak szczerze tą kampanią, czy rzeczywiście można już sobie na luzie czekać na pomyślne wyniki?
Nie, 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 nie. Tutaj absolutnie, zresztą jeszcze raz zacytuję słowa prezesa Kaczyńskiego. Do jedenastego października do dwudziestej czwartej ciężko, mocno pracujemy i walczymy o, ten, o tą większość parlamentarną, bo ten komfort oczywiście jest dzisiaj wska- wskazany przez różnego rodzaju sondaże, które są publikowane, ale sondaże nie wygrywają wyborów. I chcemy jeszcze raz poprosić Polaków, tutaj naszych mieszkańców regionu tarnowskiego, że trzeba zagłosować i warto zagłosować na przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, aby nie dochodziło do pewnych niebezpieczeństw, o których przed chwileczką żeśmy rozmawiali. Ale Najważniejsze jest w tym, żeby nie uspokajać siebie wzajemnie, ciężko pracować i ja osobiście uważam, że trzeba mocno pracować. Ten komfort, który tutaj został przez pana redaktora wspomniany, absolutnie nam nie towarzyszy. To mamy też świadomość taką, że Prawo i Sprawiedliwość to jest jedna formacja, która uczestniczy w tej chwili w wyborach, ale jest również anty-Prawo i Sprawiedliwość, czyli wszystkie praktycznie formacje, które są, nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego, bo to jest po prostu niezrozumiałe, że przez te cztery lata, które Prawo i Sprawiedliwość ma większość parlamentarną, wprowadziło szereg świetnych ustaw i w zakresie polityki społecznej, już nie chcę wspominać o naszym sztandarowym programie Rodzina pięćset plus, ale również w zakresie różnych regulacji i inwestycyjnych, wspierania przedsiębiorców, wspierania młodych, no szereg, szereg naprawdę wyśmienitych, wyśmienitych ustaw, które służą Polsce, Polakom i tym najmłodszym, i tym, i tym najstarszym. I ta agresja tego jakby obozu antypisowskiego jest po prostu niezrozumiała. Można się tylko domyśleć, że to jest ten jeszcze w dalszym ciągu funkcjonujący postkomunizm, który jeszcze resztkami, resztkami dycha na, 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 na naszej polskiej ziemi.
Ale agre...
Mam nadzieję, że Polacy właśnie trzynastego października już ostatecznie odrzucą ten antykomunizm, który, znaczy ten postkomunizm, przepraszam, ten postkomunizm, <laughs> bardzo przepraszam, postkomunizm, który <laughs> no można, można się przejęzyczyć, także bardzo dziękuję, żeby odrzucić w końcu ten postkomunizm, żeby w końcu Polacy żyli tak, jak nasi dziadowie, pradziadowie, żeby Polska była mocnym, dobrze rozwijającym się krajem, a przede wszystkim bezpiecznym.
Postkomunizm. No. I piękny byłby nagłówek, nie? Komuna wróci!
Wspomniał pan o tej wrogości i swoistej agresji opozycji, ale też chyba można zauważyć pewną rezygnację opozycji. O ile Prawo i Sprawiedliwość nie cieszy się na tyle z dobrych sondaży, żeby popaść całkowicie w taki wesoły entuzjazm i nie pracować, o tyle wydaje się, że chyba Koalicja Obywatelska troszkę czuje, czuje oddech przegranej na plecach i chyba objawia się to w kampanii. Przynajmniej widać to w naszym okręgu. Jak pan to ocenia?
Dzisiaj, dzisiaj miałem okazję oglądać po raz pierwszy materiały wyborcze, które są w tych pasmach bez, bezpłatnych w mediach publicznych. I tak, faktycznie da się zauważyć, że nic opozycja nie ma do zaoferowania. Kompletnie nic. Atak, atak i jeszcze raz atak. Nawet spot w ramach tego, tej audycji, programów wyborczych prezentowany przez POKO tak zwane, to, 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 to po raz nie jest i po prostu cały czas buduje swoją pozycję, swoją narrację, czy próbuje Polaków przekonać do tego, żeby atakować, atakować i rozsiewać tą nienawiść, która no, towarzyszy już od jakiegoś czasu.
Nie jest spoko ten spot.
Zresztą sami się określili jako totalna opozycja i na dobrą sprawę nie chodzi im o to, żeby Polakom się żyło lepiej, nie chodzi o to, żeby przedstawić Polakom pewien pewną myśl, w której, która by się rozwijała w zakresie rozwoju generalnie Polski, po, po Polaków, tylko, tylko i wyłącznie oferują i przedstawiają Polakom, że źli, niedobrzy, notabene ponoć łamiemy konstytucję, nie wiem, nie wiem w jakim zakresie. Po prostu stek bzdur, stek bzdur, które są prezentowane i w radiu, i w telewizji, i w prasie. Niestety z przykrością trzeba stwierdzić, że no, według tych sondaży, chociaż te sondaże nie są w dalszym ciągu, uważam, ostatecznym źródłem, źródłem informacji, no jednak ten poziom trzydziestu paru procent na te stek bzdur Polacy się, Polacy się nabierają. Mam nadzieję, że tutaj na ziemi tarnowskiej, w regionie tarnowskim Polacy i nasi mieszkańcy są na tyle wyrozumiali, że rozumieją, że tamta ekipa i antypis to są głupoty i nienawiść, a Prawo i Sprawiedliwość to poważna formacja polityczna, która przedstawia swój program, później go realizuje. Czyli jesteśmy, po pierwsze dotrzymujemy słowa, po, po drugie realizujemy te wszystkie programy, które przede wszystkim służą Polakom i mieszkańcom naszego regionu. Chociaż jeszcze wiele, wiele przed nami i jak to mówimy, jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Mhm. Panie pośle, tak odwołując się do pana doświadczenia w Sejmie parlamentarnego i też samorządowego, doskonale zna pan region też tarnowski. Jak pan uważa, jak to się będzie wyglądało to wszystko piętnastego października po wyborach, jak ta polska scena polityczna się ułoży? Będziemy mieć, nie wiem, wiadomo, że chyba S L D pewnie przekroczy próg, Platforma, no to wiadomo, ale inni, czy możemy mieć, nie wiem, jakieś niespodzianki? Jak pan prognozuje, jaka jest tam pana prognoza, nie wiem, P S L przekroczy, Konfederacja?
No trudno powiedzieć. No, solą demokracji to jest właśnie wielo, wielo, wielopartyjność, możliwość wypowiadania się, spory, ale na poziomie. Na poziomie i uważam, że kampania wyborcza to jest ten czas, żeby przekonywać Polaków. I jeśli Polacy po raz kolejny, ja mam nadzieję, że po raz kolejny przekażą stery rządu w naszym państwie Prawu i Sprawiedliwości, to będziemy rządzić i opozycja musi to uszanować. Pamiętamy, że od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy Prawo i Sprawiedliwość zdobyła większość parlamentarną, pamiętacie panowie, że opozycja no, nie mogła się pogodzić i różnego rodzaju takie haniebne, wstydliwe, w zasadzie gorszące sceny, jak i w parlamencie, jak i poza parlamentem no, wykazywała, demonstrowała.
Ze chodzenie z kwiatkami, ze świeczkami pod sąd to jest mały pikuś w porównaniu do innych sytuacji.
Natomiast no, Do, do innych, o okupowanie mównicy w szesnastym roku. Ja byłem tam, widziałem to. To są, to są, to są, to są, to są, to są gorszące sprawy.
No ale poseł mógł lecieć na Maderę również.
I mówię, to, jeśli ci ludzie mówią, że jakaś siekolwiek łamie demokracja, czy, czy łamią się przepisy demokracji, to właśnie oni, oni przekraczają te wszystkie normy i, i życia politycznego i, i, i kultury politycznej. To, to jest ta, ta, ta formacja. Natomiast y, y, oczywiście życzę przede wszystkim, żeby Prawo i Sprawiedliwość rządziło, bo to jest, y, to jest sukces dla Polski, to jest sukces dla Polaków, ale również no, parlament będzie się składał z, z, z innych ugrupowań, y, które będą pracowały w parlamencie. Chciałbym, żeby znalazły się takie osoby, które potrafią rozmawiać na argumenty, potrafią się spierać, ale potrafią się spierać o dobro Polski, a nie jakieś y, prymitywne, personalne rozgrywki, wycieczki, które powodują y, przede wszystkim gorszące sceny, a naszym obowiązkiem y, ludzi dorosłych, którzy y, obecnie ciężar Polski noszą jakby na swoich barkach, żeby przekazywać tą dobrą Polskę, pielęgnowaną Polskę następnym pokoleniom. I to jest przykład też również życia publicznego, politycznego, żeby jak najwięcej dobrego przekazywać dla młodego pokolenia, żeby to młode pokolenie również edukowało się i kiedyś w przyszłości dbało o tą niepodległą, suwerenną ojczyznę.
Możemy powiedzieć, że głosowanie, głos na Konfederację to jest głos stracony? Bo to są jakby Konfederacja to jest jakby trochę, troszeczkę brak.
Panie redaktorze, próbuję, próbuję unikać, unikać wypowiedzi na temat konkurencji politycznej.
No właśnie, właśnie czuję to, widzę to i czuję to.
Moją, moją rolą jest, panie redaktorze, zachwalać, mówić o naszej formacji politycznej. Polacy mają wybór, Polacy mają ofertę. Natomiast to jest tak, no troszeczkę elektorat Konfederacji jest zbliżony do, do, do elektoratu Zjednoczonej Prawicy.
Bo dalej to już jest tylko ściana na scenie politycznej.
I, I ja już kiedyś się wypowiadałem na temat elektoratu Konfederacji. No wychodzi na to, że w tych sondażach Konfederacja uzyskuje na poziomie trzy i pół do czterech procent. Wychodzi na to, że e, wszelkie wskaźniki wskazują, że Konfederacja nie uzyska tego progu. I w tym momencie głosowanie na Konfederację to jest zmarnowanie głosu. Chociaż z drugiej strony ordynacja wyborcza, która liczy u nas w Polsce w metodzie D'Hondta, czyli jest szansa, że duża część tych zmarnowanych głosów prze-, zostanie przekazana na elektorat i dla wyborców Prawa i Sprawiedliwości, ale to nie, to nie jest jakby wprost proporcjonalne, że tyle i tyle pro-, punktów procentowych wszystko przejdzie do, do formacji Prawo, Prawo i Sprawiedliwość. Także no nie chcę od,
Nie chcę, ale muszę.
nie chcę odradzać wyborcom głosowania na, na Konfederację, ale no, matematyka się rządzi swoimi prawami. Matematyka, jak wiemy, to jest królowa nauk. Da się to policzyć i jeśli są jeszcze jakieś wątpliwości, jeśli są jeszcze wątpliwości wśród elektoratu Konfederacji, to warto rozważyć, czy marnować głos, czy jednego przekazać na elektorat i na formację Prawo i Sprawiedliwość.
Panie pośle, kampania kampanią.
Duża polityka dużą polityką, ale wiadomo, że najważniejsze dla mieszkańców są tutaj sprawy lokalne. Jakie są Pana plany też w pracy parlamentarzysty w przyszłości, jeżeli uda się uzyskać mandat na działania tutaj właśnie lokalne? Na czym chciałby się Pan skupić u siebie, nie tylko na Dąbrowszczyźnie, ale też w naszym pięknym tutaj regionie tarnowskim?
Mam taką swoistą piątkę Krajewskiego, tutaj już kiedyś w wywiadzie przedstawiałem, nie chcę jej tutaj ekstra demonstrować, ale w tej piątce naszej lokalnej Krajewskiego, regionalnej to są jakby dwie rzeczy. Po pierwsze, rozwój gospodarczy. Rozwój gospodarczy musi nam towarzyszyć. Szkoda, że miasto Tarnów, stolica byłego województwa tarnowskiego, a teraz stolica subregionu tarnowskiego po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, po reformie administracyjnej kraju, no można powiedzieć, zwija się. No, Tarnów nie miał szczęścia i do tej pory chyba nie ma do końca szczęścia z władz wykonawczych. No, mamy taką oto sytuację, że można powiedzieć, władze Tarnowa, obecne władze Tarnowa zamykają się tylko i wyłącznie w obrębie rynku, ulicy Krakowskiej, a Tarnów powinna być stolicą właśnie naszego regionu. Tarnów bez prowincji i prowincja bez Tarnowa nie da rady sobie. W związku z tym ten podział administracyjny kraju, który nastąpił w dziewięćdziesiątym ósmym roku na poszczególne powiaty, to jest jedno i wiadomo, że każdy samorządowiec chce jakby zabiegać o, o swoje terytorium, o swoich mieszkańców, o swoje sprawy lokalne. Ale istnieje coś takiego, że subregion tarnowski powinien się dużo lepiej rozwijać i gwarantem rozwijania tego subregionu tarnowskiego to jest dobrze zorganizowana stolica subregionu, jakim jest Tarnów. I im lepiej się będzie Tarnów rozwijał, tym lepiej będzie się, będą się rozwijały poszczególne powiaty otaczające powiat. I, i, i związku, znaczy Tarnów. I związku
Czyli precyzując, panie pośle, zła sytuacja Tarnowa to nie jest wina reformy, tylko złego zarządzania.
Oczywiście i to z pełną odpowiedzialnością powiem, Tarnów nie miał do tej pory szczęścia do gospodarza miasta. Niestety taka jest prawda, bo wiadomo, że gospodarz miasta jako osobowość, indywidualność jednak kreuje przy współpracy z samorządowcami, Radą Miasta, ale głównym motorem jakby napędzającym działalność to jest jednak mimo wszystko prezydent. Niestety ja miałem kilka razy do czynienia z panem prezydentem wtedy tamtej kadencji i obecnej kadencji panem Ciepielą. Niestety z tych, z tych kontaktów nic nie wynika. Po prostu to jest um, um, zbyt, do, zbyt dużo polityki pan prezydent włącza w swych, swoich relacjach między partnerami politycznymi niż troska o dobro tutaj miasta Tarnowa.
No ale panie pośle, proszę. No właśnie chcie, chcie, chciałem o to zapytać, jak to od kuchni wygląda, bo w naszych laickich umysłach powinno to chyba wyglądać tak, że się spotyka dwóch polityków i mówi po prostu jeden drugiemu w sposób mniej lub bardziej parlamentarny, po,
Słuchaj, pomóż, nie?
Ja, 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 cały czas, ja cały czas się deklarowałem pomoc, że jakakolwiek byłaby potrzeba w zakresie miasta, w zakresie samorządu miasta Tarnów, w kontekście rozwoju całego regionu, bo to nie tylko i wyłącznie, bo z chodniczkiem, czy nie obrażając żadnej tej inwestycji, czy z chodnikiem, czy, czy z płytą, płytą nieszczęsną rynku tarnowskiego.
po, pomóżcie, tak, dajcie nam troszkę pieniędzy.
Wcześniej czy później władza sobie poradzi. Natomiast tu chodzi o szersze spojrzenie na, na region. Przecież w Tarnowie mamy jeden z największych potentatów przemysłu chemicznego, czyli Grupa Azoty, kompletnie niewykorzystany w zakresie relacji.
W dodatku skonfliktowana.
Skonfliktowana i też nie rozumiem, dlaczego prezes nie lubi prezydenta, a prezydent nie lubi prezesa. To, to, to nie może być, na tym poziomie nie może być. Po prostu jesteśmy ludźmi dorosłymi i każdy na swoim podwórku ma realizować swój plan, swoje koncepcje, swój, swój rozwój, ale no, musi to być w formie pewnego dialogu. Także uważam, że Tarnów jest y, źle zarządzany na dzień dzisiejszy i żeby region cały tarnowski się doskonale mógł rozwijać, to musi być partnerstwo. Na dzień dzisiejszy tego partnerstwa nie ma. Mam nadzieję, że, że w końcu mieszkańcy miasta Tarnowa albo wyegzekwują od obecnego prezydenta dobrze wykonywaną pracę, albo będą, albo będą zmuszeni, zmuszeni podjąć jakieś inne działania, żeby ten Tarnów się lepiej rozwijał.
Komisarzy.
Nie tylko i wyłącznie dla samego Tarnowa, ale dla całego subregionu. Zresztą o tym rozmawiałem kilkanaście dni temu z, ze stowarzyszeniami, z, z, ze środowiskami przedsiębiorców, ponieważ tu tkwi pewien problem, a to daje gwarancję rozwoju regionu naszego całego tarnowskiego. I druga sprawa, którą się chciałem zająć i to jest bardzo mi leży na sercu na, na następną kadencję. W dwa tysiące siedemnastym roku powołaliśmy jako obecna większość parlamentarna Przedsiębiorstwo Państwowe Wody Polskie. Jeden w tej chwili zarządca jest wszystkich cieków wodnych, wszystkich urządzeń hydrotechnicznych i my musimy zadbać tutaj w regionie tarnowskim i ja się w tym kierunku chcę bardzo mocno zaktywizować, od Pogórza Tarnowskiego aż po Powiśle Dąbrowskie, żeby mieszkańcy czuli się bezpiecznie i bezpieczeństwo przeciwpowodziowe to jest podstawowa sprawa, jeśli chodzi o plan na następne cztery lata dla samorządowców tutaj z naszego regionu tarnowskiego, ale również dla państwa polskiego, które musi wspierać finansowo, bo wiadomo, że to są pieniądze. Bez pieniędzy nie da się przeprowadzić tego różnego rodzaju konserwacji, naprawy, modernizacji i obwałowań, i budowy obwałowań. To musimy zrobić w następnym czteroleciu, bo nie może być tak, że co roku patrząc, mieszkańcy patrzą z naszego regionu w niebo w okresie maja, czerwca, bo wtedy największe opady deszczu tutaj są na naszym terenie, że czy spadnie więcej, czy spadnie mniej deszczu. Ludzie drżą, patrzą, czy, czy ten żywioł ominie, czy nie ominie. Po prostu nie może być tak. Dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku my musimy doprowadzić do tego, żeby te wszystkie cieki wodne, te wszystkie obwałowania były na tyle bezpieczne, żeby mieszkańcy naszego regionu mogli tutaj normalnie funkcjonować, rozwijać się i żyć.
Na koniec zabawy się już chyba tradycyjnie, jaki, jakie miasto, taki Robert Mazurek, ale panie pośle, ma pan trzydzieści sekund, kamera ta albo ta. Proszę zachęcić mieszkańców do tego, żeby nie głosowali na panią Pieczarkę, na posła Wojtkiewicza, na panią Ruseckę, tylko na Wiesława Krajewskiego.
Oj, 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 oj. Szanowni Państwo, tak mogę powiedzieć, mam trzydzieści sekund, tak jak tutaj pan redaktor wspomniał.
Prawo i Sprawiedliwość ma na swojej liście osiemnastu świetnych kandydatów na posłów. Z tych osiemnastu kandydatów macie możliwość tylko wybrania jednego. Ja rekomenduję swoją osobę, pozycja numer pięć. <clears throat> Pozycja numer pięć, obecny parlamentarzysta, no, rekomendowany przez prezesa Jarosława Kaczyńskiego w ostatnich spotach, które są prezentowane w radiu, w telewizji, na różnych portalach. Myślę, że warto zagłosować na, ponownie na Wiesława Krajewskiego, pozycja numer pięć na liście Prawa i Sprawiedliwości.
No i tym apelem do naszych widzów, czytelników, słuchaczy i do wszystkich innych kończymy kolejny odcinek programu Cafe Tarnów. Naszym gościem był, jak już Państwo wiecie, na pewno z ostatniego, z ostatniej wypowiedzi poseł Wiesław Krajewski. Bardzo serdecznie dziękujemy za wizytę i na pewno nie ostatnią w naszym programie. Rozmowę z pięknych przestronnych murów pubu Śródmieście przeprowadzili Seweryn Partyński Dziękujemy bardzo.
Oraz Michał Gniadek.
Bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim naszym internautom.